W ciągu dróg powiatowych na terenie gminy Krobia polegających na przebudowie chodnika w ciągu drogi powiatowej nr czterdzieści osiem zero trzy P, ulica Kobnińska w Krobi. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Uchwałą z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzynastego roku postanowiono udzielenie pomocy rzeczowej powiatowi gostyńskiemu w zakresie dwóch inwestycji drogowych na terenie gminy Krobia. Jedna z inwestycji dotyczyła przebudowy chodnika przy ulicy Kobnińskiej w Krobi. Druga dotyczyła budowy parkingu w Domachowie. Inwestycja ta miała być realizowana na nieruchomości, działce numer sto sześćdziesiąt cztery stanowiącej własność Skarbu Państwa. Jednak w dniu siedemnastego maja dwa tysiące trzynastego roku wojewoda wielkopolski wydał decyzję stwierdzającą nabycie przez gminę Krobia z mocy prawa nieodpłatnie tej nieruchomości, tak zwana komunalizacja. W związku z powyższym gmina Krobia będzie realizowała to zadanie na własnej nieruchomości i nie ma uzasadnienia udzielenia pomocy rzeczowej powiatowi. Po podjęciu stosownej uchwały dokonana zostanie również zmiana w zakresie klasyfikacji budżetowej wydatków gminy Krobia, która będzie polegać na przesunięciu kwoty siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych z rozdziału sześćset czternaście do rozdziału sześćset szesnaście w ramach działu sześćset. W związku z powyższym podjęcie uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Dziękuję. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr dwieście osiemdziesiąt dziewięć w sprawie zmiany uchwały nr dwieście sześćdziesiąt trzy Rady Miejskiej w Krobi z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej powiatowi gostyńskiemu. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę do góry. <clears throat> Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymuje? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały Rady Miejskiej z dnia, w sprawie zmiany uchwały nr czterysta szesnaście z dwa tysiące dziesiątego roku z dnia ósmego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie zaciągnięcia zobowiązań finansowych z tytułu udzielenia poręczenia wekslowego. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć literka i oraz artykułu pięćdziesiąt osiem ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dziewięćdziesiąt cztery ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer pięćdziesiąt jeden przez czterysta szesnaście przez dwa tysiące dziesięć Rady Miejskiej w Krobi z dnia ósmego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie zaciągnięcia zobowiązań finansowych z tytułu udzielenia poręczenia wekslowego w paragrafie pierwszym wprowadza się następującą zmianę. Uchyla się ustęp trzeci. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały. Przedkładam projekt zmiany uchwały w sprawie zaciągnięcia zobowiązania finansowego z tytułu udzielenia poręczenia wekslowego Związkowi Wodociągów i Kanalizacji w Strzelcach Wielkich na pożyczkę zaciąganą Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska na realizację projektu Systemy kanalizacji zbiorczej aglomeracji gmin Krobia, Kobylin, Pępowo.
W uchwale z dwa tysiące dziesiątego roku, jak również w uchwale zmieniającej podjętej na poprzedniej sesji Rady Miejskiej w Krobi dokonano zapisu związanego z upoważnieniem burmistrza do zaciągnięcia zobowiązania. Zapis ten w ocenie Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu jest błędny, ponieważ upoważnienie takie wynika wprost z przepisów ustawowych. W związku z powyższym podjęcie uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Celem podjęcia uchwały nr dwieście dziewięćdziesiąt. Kto jest za podjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu. O przedstawienie projektu proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu dziesięć ustęp dwa, artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście szesnaście ustęp dwa punkt pięć i artykułu dwieście dwadzieścia ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy udziela się pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu na rok dwa tysiące trzynasty w kwocie cztery tysiące trzysta pięć złotych na dofinansowanie zadań w zakresie edukacji, dofinansowanie wypoczynku młodzieży szkolnej uczęszczających do szkół na terenie gminy Krobia. Źródłem sfinansowania zobowiązania będą dochody własne gminy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Zgodnie z artykułem dziesięć ustęp dwa ustawy o samorządzie gminnym gminy, związki międzygminne oraz stowarzyszenia J S T mogą sobie wzajemnie bądź innym J S T udzielać pomocy, w tym pomocy finansowej. Na terenie gminy Krobia znajduje się prowadzony przez powiat gostyński Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Krobi. Od lat gmina dofinansowuje wypoczynek letni dla dzieci i młodzieży organizowany w różnej formie. Również w budżecie gminy na rok dwa tysiące trzynasty zabezpieczono środki na ten cel. W miesiącu maju składano wnioski o dofinansowanie wypoczynku, które następnie zostały poddane analizie. Na podstawie algorytmu Zespołowi Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Krobi przyznano kwotę cztery tysiące trzysta pięć złotych na dofinansowanie Zielonej Szkoły oraz dofinansowanie wyjazdu do Kijowa w ramach wymiany międzynarodowej uczniów. Łącznie w tych przedsięwzięciach będzie uczestniczyło sto dwunastu uczniów szkoły. W związku z tym, że organem prowadzącym tej szkoły jest powiat gostyński, w przypadku podjęcia powyższej uchwały środki zostałyby przekazane na rzecz powiatu. Szczegółowy zakres rozliczenia oraz przeznaczenia środków zostałby uregulowany w stosownej umowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr dwieście dziewięćdziesiąt jeden w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry.
Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała numer dwieście dziewięćdziesiąt jeden została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa w sprawie emisji obligacji gminy Krobia oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. O przedstawienie projektu proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć literka b oraz artykułu pięćdziesiąt osiem ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykułu osiemdziesiąt dziewięć ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych oraz artykułu dwa punkt dwa i artykułu dziewięć punkt trzy ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dziewięćdziesiątego piątego roku o obligacjach, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto dwadzieścia pozycja tysiąc trzysta z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Gmina Krobia wyemituje tysiąc dwieście pięćdziesiąt obligacji o wartości nominalnej tysiąc złotych każda, przy czym maksymalna wartość nominalna programu emisji obligacji nie przekroczy milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ustęp drugi. Emitowane obligacje będą obligacjami na okaziciela. Ustęp trzeci. Emisja nastąpi poprzez propozycje nabycia skierowane do indywidualnych adresatów w ilości nie większej niż dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Ustęp czwarty. Wierzytelności wynikające z emitowanych obligacji nie będą zabezpieczone. Paragraf drugi. Środki uzyskane z emisji obligacji komunalnej zostaną przeznaczone na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań, których termin spłaty przypada na rok dwa tysiące trzynasty. Paragraf trzeci ustęp pierwszy. Obligacje zostaną wyemitowane w pięciu seriach. Seria A trzynaście, B trzynaście, C trzynaście, D trzynaście i E trzynaście według punktów jeden do pięciu, każda na kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ustęp drugi. Emisja obligacji wszystkich pięciu serii zostanie przeprowadzona w dwa tysiące trzynastym roku. Paragraf czwarty ustęp pierwszy. Czas trwania programu emisji obligacji komunalnych określa się na lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwudziestego piątego. Ustęp drugi. Cena emisyjna obligacji każdej serii będzie równa wartości nominalnej obligacji. Ustęp trzeci. Wydatki związane z organizacją każdej serii będą pokryte z dochodów własnych gminy Krobia. Ustęp czwarty. Emitowane obligacje nie będą posiadały formy dokumentu. Paragraf piąty. Wydatki związane z wykupem obligacji i wypłatą oprocentowania zostaną pokryte z dochodów własnych gminy Krobia oraz ze środków z kolejnych emisji obligacji i kosztu i kredytów uzyskanych w latach dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwudziestego piątego. Paragraf szósty ustęp pierwszy. Wykup obligacji będzie następował według ich wartości nominalnej zgodnie z poniższym harmonogramem. W dwa tysiące dwudziestym roku zostaną wykupione obligacje serii A trzynaście, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostaną wykupione obligacje B trzynaście, C trzynaście, D trzynaście i E trzynaście. Ustęp drugi. Jeżeli termin wykupu obligacji określonych w ustępie pierwszym przypadnie na sobotę lub dzień ustawowo wolny od pracy, wykup obligacji nastąpi w najbliższym dniu roboczym przypadającym po tym dniu. Ustęp trzeci. Dopuszcza się nabycie przez gminę Krobia obligacji dowolnej serii przed terminem ich wykupu w celu ich umorzenia. Paragraf siódmy. Oprocentowanie obligacji nalicza się od wartości nominalnej i wypłaca w okresach półrocznych liczonych od daty emisji z zastrzeżeniem, że pierwszy okres odsetkowy może trwać maksymalnie dwanaście miesięcy.
Ustęp drugi. Oprocentowanie obligacji będzie zmienne, równe stawce WIBOR sześć M, ustalonej na dwa dni robocze przed rozpoczęciem okresu odsetkowego powiększonej o marżę. Ustęp trzeci. Oprocentowanie wypłaca się w następnym dniu po upływie okresu odsetkowego. Ustęp czwarty. Jeżeli termin wypłaty oprocentowania określony w ustępie pierwszym przypadnie na sobotę, sobotę lub dzień ustawowo wolny od pracy, wypłata oprocentowania nastąpi w najbliższym dniu roboczym przypadającym po tym dniu. Paragraf ósmy ustęp pierwszy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Ustęp drugi. Czynności związane z emisją, zbywaniem i wykupem obligacji oraz wypłatą oprocentowania zostaną powierzone w drodze umowy bankowi. Paragraf dziewiąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały. W budżecie na dwa tysiące trzynasty rok w załączniku o przychodach i rozchodach zaplanowano po stronie przychodów w paragrafie dziewięćset trzydzieści jeden przychody ze sprzedaży papierów wartościowych kwotę milion trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Przedmiotem niniejszej uchwały jest kwota milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W przypadku konieczności pozyskania pozostałej kwoty, czyli stu czterdziestu dwóch tysięcy, przedstawiona Radzie Miejskiej zostanie odrębna uchwała. Emisję obligacji planuje się dokonać w drugim półroczu dwa tysiące trzynastego roku, a spłata nastąpi w roku dwa tysiące dwudziestym w zakresie dwieście pięćdziesięciu tysięcy złotych oraz w roku dwa tysiące dwudziestym piątym milion złotych. Środki z obligacji zostaną przeznaczone na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań, a potrzeba ich pozyskania wynika z realizacji budżetu. Po podjęciu stosownej uchwały zostanie wysłany wniosek do Regionalnej Izby Obrachunkowej w celu wydania stosownych opinii o możliwości wykupu obligacji, a następnie zostanie podpisana stosowna umowa z bankiem, który zajmie się procedurą związaną z emisją. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr dwieście dziewięćdziesiąt dwa w sprawie emisji, emisji obligacji gminy Krobia oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa została przyjęta jednomyślnie.
Dobrze. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dwieście czterdzieści dwa z dwa tysiące dwunastego roku z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany, w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Krobia na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika gminy, pana Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście dwadzieścia dziewięć, dwieście trzydzieści ustęp sześć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, w związku z artykułem sto dwadzieścia jeden ustęp osiem oraz artykułu sto dwadzieścia dwa ustęp trzy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwale nr trzydzieści przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Krobi z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie uchwalenia W P F Gminy Krobia na lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia pięć dokonuje się następujących zmian. Jedynka. Załącznik numer jeden do uchwały nr trzydzieści przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwanaście z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp dwa. Załącznik numer dwa do tej uchwały, czyli uchwały numer trzydzieści przez dwieście czterdzieści dwa przez dwa tysiące dwanaście z dwudziestego siódmego grudnia, otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały przeczytam tylko tą pierwszą część, ponieważ kolejna, kolejnych kilka stron dotyczy objaśnień przyjętych wartości. W związku ze zmianą w zakresie dochodów i wydatków, w tym wydatków majątkowych, ponadto w związku ze zmianą w zakresie przedsięwzięć, zadanie realizowane w ramach P P P, zaprojektowanie oraz przebudowa ulicy pierwszego Maja, ulicy Kasztelańskiej w Krobi, zmiana w zakresie kwot limitów wydatków i okresu realizacji. Wcześniej planowany okres realizacji na lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia dwa. Obecnie okres realizacji będzie obejmował lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w tym okres płatności to lata dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zadanie zostanie rozpoczęte w roku dwa tysiące trzynastym, jednak pierwsza płatność zgodnie z umową dotyczyłaby roku dwa tysiące czternastego. I teraz dalsza część, tak jak już mówiłem, uzasadnienia, to są objaśnienia przyjętych wartości. Chciałbym tylko Państwu zwrócić uwagę na pewną korektę, która następuje w zakresie załącznika numer jeden w kolumnach pięć, pięć jeden i sześć, gdzie mamy rozchody budżetu i spłaty rat kapitałowych kredytów oraz kwotę długu. Jest to związane bezpośrednio z podjęciem przez Państwa poprzedniej uchwały w sprawie emisji obligacji. Zmiany te będą dotyczyły zaciągnięcia zobowiązania oraz spłaty obligacji, które były przedmiotem poprzedniej uchwały w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. W zakresie kolumny pięć i pięć jeden w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym mamy kwotę dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych, natomiast powinna to być kwota milion pięćset tysięcy, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym piątym powinna być kwota milion trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych, czyli kwota dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt dwa będzie rozbita jakby na dwie części, co tak jak powiedziałem wynika bezpośrednio z podjętej przez Państwa przed chwilą uchwały. Takie same zmiany dotyczą kolumny szóstej, czyli kwota długu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych yy, pragnie zabrać głos? A w pierwszej kolejności proszę o opinię Komisji Budżetu przewodniczącego pana Lecha Bema.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Komisja Budżetu w sprawie projektu tej uchwały spotkała się w dniu dwudziestego czwartego czerwca. Po jej przeanalizowaniu opiniuje ją pozytywnie, jednogłośnie, przy obecności wszystkich członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały numer dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały numer dwieście dziewięćdziesiąt cztery w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie gminy Krobia na rok dwa tysiące trzynasty. O przedstawienie projektu proszę skarbnika pana Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykułu dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście czternaście, dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście trzydzieści pięć do dwieście trzydzieści siedem ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian planowanych dochodów budżetu i wydatków budżetu na rok dwa tysiące trzynasty zgodnie z załącznikiem numer jeden i numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi ustęp pierwszy. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu na dwa tysiące trzynasty rok w wysokości trzydzieści pięć milionów osiemset dwadzieścia pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt siedem groszy, w tym dochody bieżące trzydzieści dwa siedemset pięćdziesiąt pięć sześćset dziewięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem, dochody majątkowe trzy miliony sześćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć złotych, zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Dochody, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności: jedynka. Dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości cztery miliony sto szesnaście tysięcy sto trzydzieści złotych siedemdziesiąt trzy grosze. Dwójka. Dotacje celowe na realizację zadań w drodze umów lub porozumień z innymi J S T w wysokości sto siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta. Trójka. Dotacje i środki na finansowanie wydatków na realizację zadań finansowanych z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy o finansach publicznych w kwocie trzy miliony dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy trzysta czterdzieści jeden złotych cztery grosze. Paragraf trzeci jedynka. Ustala się łączną kwotę wydatków budżetu na dwa tysiące trzynasty rok zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały w wysokości trzydzieści sześć milionów dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt siedem groszy, z tego bieżące wydatki trzydzieści dwa miliony osiemdziesiąt pięć tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych czterdzieści groszy i wydatki majątkowe cztery miliony osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta siedem złotych trzydzieści siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Wydatki, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności: jedynka. Wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości cztery miliony sto szesnaście tysięcy sto trzydzieści złotych siedemdziesiąt trzy grosze. Dwójka. Wydatki na realizację zadań w drodze umów lub porozumień z innymi J S P w wysokości sto siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta i trójka. Wydatki na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć, ustęp jeden, punkt dwa i trzy ustawy o finansach publicznych w kwocie dwa miliony osiemset dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem złotych jedenaście groszy. Paragraf czwarty ustęp pierwszy. Deficyt budżetowy w kwocie milion sto trzydzieści pięć tysięcy zostanie sfinansowany wolnymi środkami. Środki z przychodów budżetu w kwocie dwa miliony pięćset dwadzieścia siedem przeznacza się na spłatę zobowiązań z tytułu wyemitowanych obligacji w kwocie milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy, spłatę krajowych pożyczek w kwocie sto czterdzieści dwa oraz pokrycie planowanego deficytu budżetowego w kwocie milion sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Dwójka określa się łączną kwotę planowanych przychodów w kwocie dwa miliony pięćset dwadzieścia siedem, trójka określa się łączną kwotę planowanych rozchodów milion trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące, czwórka przychody i rozchody budżetu określa załącznik numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Ustala się łączną kwotę planowanych dotacji udzielanych z budżetu gminy w wysokości milion siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy czterdzieści trzy złote, w tym jedynka dla dotacji dla jednostek sektora finansów publicznych milion sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset czterdzieści trzy zgodnie z załącznikiem numer pięć a do niniejszej uchwały, w tym podmiotowe siedemset osiemdziesiąt cztery tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osiem oraz celowe trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć. Dwójka dotacje dla jednostek spoza sektora finansów publicznych sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta złotych zgodnie z załącznikiem numer pięć do niniejszej uchwały, w tym podmiotowe dwieście szesnaście tysięcy trzysta i celowe czterysta trzynaście tysięcy. Paragraf szósty. Rezerwy po zmianach wynoszą dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące czternaście złotych, w tym ogólna dwieście dwadzieścia osiem tysięcy osiemset dwadzieścia sześć, celowe siedemset sześćdziesiąt cztery tysięcy sto osiemdziesiąt osiem, z tego na zadania oświatowe dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery, na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego w kwocie osiemdziesiąt tysięcy złotych, na cele kultury piętnaście tysięcy, inwestycyjna na zadania realizowane w roku dwa tysiące trzynastym jedenaście tysięcy i z tytułu udzielonych poręczeń i gwarancji na spłaty kredytów i pożyczek przypadających do spłaty na rok dwa tysiące trzynasty trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset trzydzieści cztery złote. Paragraf siódmy. Jedynka. Jednostki pomocnicze prowadzą gospodarkę finansową w ramach budżetu. Dwójka. Ustala się fundusz sołecki w formie zestawienia wydatków z podziałem kwot oraz określeniem przedsięwzięcia do realizacji dla poszczególnych sołectw zgodnie z załącznikiem numer sześć do niniejszej uchwały. Paragraf ósmy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf dziewiąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tradycyjnie mam pytanie, czy jest konieczność czytania uzasadnienia do uchwały.
Dziękujemy. O przedstawienie opinii Komisji Budżetu proszę przewodniczącego pana Lecha Bema.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Komisja Budżetu nad projektem tej uchwały w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie na rok dwa tysiące trzynasty obradowała w dniu dwudziestego czwartego czerwca. Po jej przeanalizowaniu opiniuję ją pozytywnie, jednogłośnie przy obecności wszystkich członków komisji. Dziękuję.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Proszę bardzo, pan Krzysztof Pertman.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, a właściwie Panie Skarbniku, ja mam jedno pytanie odnośnie tego C I T u. O ile mnie pamięć nie myli, obniżamy dochody gminy o kwotę ponad dwieście tysięcy złotych. Mam pytanie do Pana, czy analizował Pan tę sytuację i w jakim procencie jesteśmy w stanie te przychody z C I T u, jak Pan szacuje, wykonać w stosunku do przyjętego budżetu gminy? No i jakie są Pana zdaniem przyczyny tego? Czy tak się źle, źle dzieje w firmach, czy może są jakieś inne przyczyny?
Ja może odpowiem panu radnemu na tą pierwszą część co do przyczyn, to myślę, że burmistrz tutaj będzie bardziej kompetentny, żeby odpowiedzieć. Tak, analizowaliśmy oczywiście wpływy dochodów, one są na dzień trzydziestego pierwszego maja, czyli prawie półrocze, na poziomie pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli przy tym planie, który mieliśmy przekraczającym ponad czterysta tysięcy, no jest to wykonanie niewielkie. Chociaż w ubiegłym roku mieliśmy sytuację podobną, a później udało się te, te dochody prawie w pełni zrealizować. Natomiast wydaje nam się, że w tym roku z różnych przyczyn, o których pewnie za chwilę burmistrz powie, tego planu nie będziemy w stanie zrealizować, stąd ta korekta, a korekta, jak wiadomo, wynika też z możliwości zmniejszenia wydatków z tytułu tego jednego zadania inwestycyjnego. Stąd jest to pierwsza korekta, ale nie wiadomo, czy to będzie korekta ostatnia, bo ta kwota dwieście tysięcy złotych też w tym momencie nie jest y, oczywiście pewna y, do osiągnięcia w roku dwa tysiące trzynastym.
Oczywiście kwestia analizy dochodów gminy jest elementem, w którym bierzemy pod uwagę czynniki zewnętrzne. Jeżeli chodzi o podatek C I T, jest to podatek dochodowy od osób prawnych. Część tego podatku jest zasila budżet gminy. Głównym i podstawowym podatnikiem podatku od osób prawnych na terenie naszej gminy to jest firma Heinz. Tutaj dwie takie kwestie warto zauważyć, jeśli chodzi o działania tego podmiotu. Okres rozliczeniowy korporacji jest odmienny od roku budżetowego, także tak do końca będziemy mieli pewne, pełne informacje dopiero za kilka miesięcy odnośnie wyników finansowych Heinza. To jest jakby jedna kwestia. Być może na etapie rozliczenia okaże się, czy, czy to jest, czy firma uzyskała zyski czy straty. Natomiast Na kilk- dwie trzecie podmiotów gospodarczych prowadzących działalność gospodarczą w formie osób prawnych w Polsce przynosi straty. To jest też ciekawy wskaźnik, który warto i to powinni moim zdaniem ekonomiści na poziomie rządu ze szczególną uwagą analizować. Jak to się dzieje, że no, dwie trzecie firm w Polsce przynosi straty. I druga taka przyczyna, którą też warto podkreślić, że w ostatnim czasie w przedsiębiorstwie Heinz doszło do przekształceń strukturalnych, rozdzielenia produkcji od sprzedaży. Nie znamy przyczyn tych zmian strukturalnych i decyzji, które zapadają, myślę, na poziomie centralnej korporacji. Natomiast zazwyczaj przekształcenia wiążą się z, z, z niższymi podatkami płaconymi przez firmy i być może tutaj też jest to ta konsekwencja tych przekształceń.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. <clears throat> Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr dwieście dziewięćdziesiąt cztery w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie gminy Krobia na rok dwa tysiące trzynasty. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. W kolejnym punkcie obrad, punkt dziesiąty, przedstawienie oceny zasobów pomocy społecznej. O zabranie głosu proszę panią Małgorzatę Rosz. Jakby pani zechciała krótko
No wiem, że to ja w zastępstwie pani kierownik.
powiedzieć.
Wczoraj właśnie była, odbyła się komisja do spraw tutaj pomocowych. Było szeroko omówiona. Ja może krótko, króciutko powiem, że ocena zasobów pomocy społecznej jest po raz drugi opracowywana. Zawsze do końca Zawsze do końca kwietnia, trzydziestego kwietnia mamy obowiązek zgodnie z ustawą o pomocy społecznej oddać taką, taką ocenę zasobów. W tym roku też żeśmy oddali, jest zrealizowana ocena zasobów, została sporządzona w wersji elektronicznej, na, na, wykorzystując do tego system tak zwany S A K. Może powiem, co to jest, ponieważ były wczoraj wątpliwości, co to, co to znaczy. To jest statystyczna aplikacja centralna, To jest program, który przekazujemy już od dłuższego czasu nasze sprawozdania kwartalne do centralnej bazy. Ocena zasobów określa między innymi rodzaje potrzeb, ilość osób zgłaszających się o pomoc, jakie mamy problemy. Tak pokrótko mogę powiedzieć, że oceniając tutaj ocen-, te wiadomości, które znajdują się i dane w ocenie zasobów, wzrasta liczba wniosków o mieszkanie socjalne, maleje liczba klientów pomocy zgłaszających się o pomoc.